No, trzeba przyznać, dobry mecz w naszym wykonaniu. W miarę spokojne zwycięstwo 2-0, drugie zresztą z rzędu po zeszłotygodniowym zwycięstwie nad Ursusem. No, takie mecze chyba po prostu musimy wygrywać, żeby tutaj sobie zapewnić spokojny byt w środku tabeli w trzeciej lidze.
No tak, dużo uczulaliśmy zawodników, żeby nie patrzeć na miejsce w tabeli Sokoła Aleksandrów, że jest to zespół, który fajnie się wzmocnił zimą, ma zdecydowanie lepszy zespół niż na jesieni i spodziewaliśmy się tutaj ciężkiego meczu, czy cięższego, nie chciałbym tego oceniać. Raczej szedłbym w tym kierunku, że duży szacunek dla moich zawodników za to, jak podeszli do meczów, jak rozegrali ten mecz, jak pracowali i jak zasłużenie i zdecydowanie, może nie zdecydowanie, bo tylko 2-0 mogło być wyżej, wygrali ten mecz.
Trzeba przyznać, że dzisiaj no, strzelaliśmy, może nie było jakieś dużo tych bramek, ale na pewno były one pięknej urody.
No tak, Marcina bramka ładna, a Szymiego bramka przepiękna, tak? Więc tak, to cieszy. No taki kamyczek do tego, że w tej drugiej połowie dużo fajnych wyjść do ataku szybkiego, dużo odbiorów i tam mogliśmy się też zachować troszeczkę lepiej i ta zdobycz powinna być trochę bardziej okazalsza, bo mówię, no takie sytuacje, gdzie wyjeżdżamy 4 na 3, 4 na 4 czy 2 na 2, to musimy kończyć w lepszy sposób i kończyć bramkami.
Teraz przed nami znowu nieco bardziej intensywny okres. Mecz w środku tygodnia w Kutnie, później za tydzień u siebie podejmujemy Lechię Tomaszów Mazowiecki. Jak podchodzimy do tego tygodnia? Czy coś się zmienia w porównaniu do normalnego tygodnia? Jakich zmian będzie chciał też trener dokonać na te mecze?
To znaczy tak, no jeszcze na razie cieszymy się ze zwycięstwa z Sokołem Aleksandrów. Będziemy myśleć, czy gdzieś tam coś porotować i dać komuś szansę. Mamy szeroką kadrę, mamy dużo zawodników, którzy zasługują na grę, a siedzą na ławce, albo zasługują na grę, a nie łapią się do osiemnastki meczowej, więc na chwilę obecną nie ma jeszcze takiej decyzji, ale będziemy się zastanawiać, będziemy reagować, jak zawodnicy w poniedziałek będą wyglądać po tym meczu, czy na ten mecz z Kutnem, czy mecz z Lechią, czy będziemy robić rotację, jeszcze nie wiem, ale na pewno zwrócimy uwagę, tak żeby wyjść na każdy z tych meczów w optymalnym ustawieniu.
Ogólnie gratulacje za ten mecz.
Dziękuję.
Bardzo dobry w waszym wykonaniu. I w miarę spokojne zwycięstwo, trzeba przyznać. Chciałbym cię poprosić o dwa słowa podsumowania twoim okiem.
No, dwa słowa to tak, to mecz w naszym wykonaniu dobry. Mieliśmy dwie sytuacje, to wykorzystaliśmy bramkowe. Mieliśmy więcej, ale no, mieliśmy takie dwie ogólnie, takie fajne.
Jedną pierwszą Marcin miał, wykorzystał bardzo dobrze, po długim słupku uderzył. Potem ja miałem zza pola karnego, przymierzyłem w okienko praktycznie. No i w sumie tyle. Sokół grał, coś tam próbował, więc tyle.
Właśnie chyba, no na pewno na co dzień się takich bramek nie strzela. Powiedz, jak to w ogóle wygląda, jak widzisz właśnie, że czujesz, że wyszedł ci ten strzał, piłka zmierza do bramki i wtedy wiesz, że strzeliłeś naprawdę fajnego gola, którego będziesz mógł później wspominać.
Tak, dokładnie. Czułem się naprawdę dobrze. Szczerze mówiąc, byłem w szoku, że też udało mi się tak strzelić, bo była taka sytuacja, że Dela przepuścił mi piłkę i już nie miałem nic do zrobienia, więc strzeliłem po prostu, przymierzyłem, no i wpadło, udało się.